Nagrywamy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, trzy, cztery. Siemanko widzowie, witamy nas. Wita... Jeszcze raz. Siemanko widzowie, witamy was w kolejnym odcinku z Bed Wars. Niestety tamten musieliśmy usunąć, bo były nieporozumienia, ale teraz witamy was i powiedz, Cerber, co będziemy dzisiaj robić?
Będziemy grać w Bedwarsy. Yy, będziemy wygrywać wszystko, bo jesteśmy najlepsi.
Mhm. Mhm. Dobrze. No to co? <clears throat> W co gramy? Jaki? Czwórki? Dwójki?
Kurki.
Okej. No, widzowie, możecie dawać... Aha, to ty jesteś właścicielem. Ty musisz tego. Widzowie, musicie pisać pomysły na gry, jakie m- możemy grać. Tylko takie, żeby były za darmo, albo takie... Na przykład G T A. Znaczy ono nie jest za darmo, ale takie, no.
Na ko-
I mało wymagające.
takie gry na komputer zwany ziemniakiem.
Tak, mało wymagające, bo ja mam kartę graficzną dwieście siedemdziesiąt coś tam.
Tak.
Ej, lecimy. Zrobimy takie kombo mocne, że to wygramy. Taki... Dobra, rozwalamy. Dawaj, lecimy na nich! No nie. Dobrze. Gratulacje. Też mam mało wpisów.
Le-
O ja pier... Papier.
Nie, family friendly content. Nic nie było.
Tak, family friendly. Y, tego. Y, robimy taktykę na nubka.
Ej, gonią mnie.
Chodź, chodź do góry, chodź do góry, chodź do góry.
Tak. Ko
Chodź. Czemu tu nie mogę stawiać klocków? Chodź. Tutaj wystarczy, chodź. Wys- <clears throat> Albo chociaż jednak nie. Dawaj tu górą. Widzowie, jak oceniacie naszą taktykę? Widzowie, nie obrażajcie nas, że jesteśmy takimi nobami.
Tymi dupami.
Co robisz?
Nic, nic. Idę po tą. Idę po jakieś itemki.
Mhm.
Ja pierdo. Family friendly. Ty, oni gasta! Ej, na, ej! Patrz, nasz ten, nasz ziomek gasta stworzył.
Ej.
Chodźmy do niego.
Happy Ghast, no bez kitu.
Wsiad, wsi, wsi, wsiądźmy do niego. Ej, mordo. Fi. Nie, nie!
Czekaj, muszę zejść.
Umrę! Mam jeden H P. I zero ym, bloczków. No nie! Ej, ile ten Happy Ghast kosztuje? Dawaj go. Dobrze. Ej, zobacz, ile ten Happy Ghast kosztuje.
Mm. dwadzieścia złota.
O kurde. Ej, zbieramy, ja zbieram na Happy Ghasta.
Ja pierdzielę. Patrz, co tu leci.
No widzę. Se lata tym ghastem.
Czego tu doszło?
Dobra, patrzcie widzowie, jak tutaj nasza drużyna sobie radzi tym ghastem. O nie! Strzelają.
On jest tym gastem.
Z łuku. U niebieskich.
Chodź tu, chodź tu.
O, siedzisz! Dobrze wam idzie.
To jest.
O nie!
Ja pierdzielę. No nie, no dobrze było, dobrze było.
Mocno. Dobra, lecimy widzowie, kolejny meczyk. Dobra. Wygramy to.
Jest. <clears throat> Jakby naprawdę ludzie siedzieć tutaj? Hmm.
Dobra, trzy sztabki zostały jeszcze na tego złotego gasta. Już mam siedemnaście.
Chodź, ja ci dam. Jakiś...
Aha!
Ja pierdzielę.
O, ostatnia mi zaczekaj.
Chodź.
Dawaj, ostatnią. Dobra, kupuję tego skurczybyka. Dobra, mam go.
Lecę z tobą.
Dobra, lecimy na nim. Chodź, chodź do bazy. A tu jesteś.
Ty, bo kto tu kieruje?
Czekaj. On leci.
Ty? A nie, ja kieruję. Chyba. Nie wiem, jak to działa.
Dlaczego lecimy jeszcze z jakimś Dominikiem?
Ej, na, na F pięć będę lecieć. A jak nim strzelać? Da się nim strzelać? O! Spacją!
Jeju.
Nie.
Ojej.
Kurde, nic prawie nie widzę. Oj!
O, o, nie wiedzą, co się dzieje.
No. Widzowie, jak wam się podoba latanie gastem?
Zabijesz nas.
Ale do dupy się strasznie lata nim. Dobra.
Dostaje ten gaz.
Nic nie dostaję. Oj.
No dostaje właśnie.
Jednak dostaję. O, o.
O, ja nie żyję, wiesz?
No jak? Cheater! On ma jakieś zasięgi takie za wydłużone. Jak nie widzieliście y, poprzedniego odcinka, to zobaczcie, nadróbcie, naprawdę. Polecamy.
Tak. Najlepszy poradnik na polskim YouTubie.
Mhm.
Od mistrza grania na flecie.
Ja jestem ziomek, ty jesteś atomek. Atomek.
Ej, patrz, co on robi! Chodź tu, chodź. A, dobra, spadł już.
Ej, ty jesteś ziomek, a ja atomek. Dobra? Aha. Nieźle.
Um,
Nieźle, ziomek.
nuby.
Ziomek i atomek.
Może zmieniamy nazwę. Nuby, nuby atomki.
Ja rozwalam typów z jakimś żółtym typem. Dobra, rozwaliłam. Nie! A to ty. <laughs> Ty mam na gasta mnie stać. Stawię na gasta. Kupuję gasta.
Po co ci to?
Dawaj, wsiadaj do mnie. Lecimy gastem. Chodź tu. Chodź, please.
Ej, nasi są mega dobrzy. A.
Dobra, lecimy, lecę tym gastem. Gdzie on się jest? On nas w bazie się pojawił! Co go bijesz? Pojebało cię. To jest mój gast!
<laughs>
Jak mi go zabijesz, to cię... Uhuhu. To jest mój gaścik.
Ej, czerwony leci.
Ej, typ spadł z niego. Gaście. Ej! Ej, bo ty mi ukradł gasta!
Nie, spadłam.
Co jest?
Oglądam cię. Ten gaz tam se lata. Ten typ z tym gastem. Ukradł mi gasta. O, i się zabił. Sam. Dobrze. Zbieraj se.
Przecież nie, bo to...
Oj, lecą do ciebie. A jednak nie. Zostałaś tylko ty na nich. Leci. O kurde.
O kurde. Ja pierdzielę. Eee.
Schowaj się do wieśniaka. Czają się. Dobrze. O. Dobrze było. Dobrze, widzowie. Na dzisiaj z Bedwarsów to tyle. Dzisiaj pojawi się kolejny y, odcinek Skywarsów, więc czekajcie. Więc elo.